Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie, błogosławię każdego z was, który dziś dołączył do tej wspólnej modlitwy. Dziękuję, że wybraliście się na to duchowe spotkanie w kanale Świątynia Światła. Niech Bóg napełni was swoim pokojem i miłością w tych chwilach wspólnej modlitwy. Dzisiaj chciałbym zaprosić was do wspólnej modlitwy z Maryją, Matką Bożą, która jest naszą orędowniczką w cierpieniu. Jeśli cierpisz, odmów tę modlitwę z Maryją. Te słowa niech staną się dla nas przewodnikiem w dzisiejszym rozważaniu. W chwilach próby, gdy ból wydaje się nie do zniesienia, kiedy smutek przytłacza nasze serca, Maryja stoi przy nas jako czuła matka, gotowa do wysłuchania naszych próśb i zaniesienia ich przed tron Boga. Zamknijmy na chwilę oczy i wyciszmy się. Poczujmy obecność Maryi, która jest tutaj z nami. Ona, która stała pod krzyżem i doświadczyła niewycierpienia, widząc mękę swojego Syna, rozumie każdy nasz ból, każdą łzę, każde westchnienie. Jej serce, przeniknięte mieczem boleści, jak przepowiedział Symeon, stało się źródłem niewyczerpanego współczucia dla wszystkich cierpiących. Pismo Święte mówi nam w Ewangelii według święta Jana, a obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena, J dziewiętnaście i dwadzieścia pięć setnych. Maryja nie uciekła od cierpienia, nie ukryła się przed nim. Stała przy swoim synu do samego końca, dzieląc jego ból i agonię. Tak samo dzisiaj stoi przy nas, gotowa podzielić się naszym bólem i przynieść ukojenie naszym zranionym serkom. W Księdze Psalmów czytamy: Pan jest blisko skruszonych w sercu i wybawia złamanych na duchu, P S trzydzieści cztery i dziewiętnaście setnych. Te słowa są pocieszeniem dla wszystkich, którzy czują się przygnięceni ciężarem życia. Bóg widzi nasze cierpienie, a Maryja, jako nasza matka, kieruje nasz wzrok ku Niemu, ku źródłu wszelkiej pociechy i nadziei. Drodzy bracia i siostry, być może dziś przychodzicie do tej modlitwy z sercami pełnymi bólu. Może to choroba własna lub bliskiej osoby, może to utrata pracy, trudności finansowe, rozpad relacji, śmierć ukochanej osoby, a może po prostu codzienne zmagania, które powoli wyczerpują wasze siły. Cokolwiek to jest, wiedzcie, że nie jesteście sami. Maryja jest tutaj, aby was wysłuchać, aby was przytulić do swojego niepokalanego serca. Przypominam sobie słowa świętego Jana Pawła drugiego, który mówił: cierpienie ma sens, jeśli łączy się z miłością. Nasze cierpienie, złączone z cierpieniem Chrystusa, nabiera głębszego znaczenia, staje się drogą odkupienia, oczyszczenia i wzrostu. Maryja uczy nas, jak przyjmować cierpienie z godnością i jak przekształcać je w dar miłości dla innych. W liście do Rzymian czytamy: wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, R Z osiem i dwadzieścia osiem setnych.
Te słowa są jak balsam dla naszych zranionych serc. Bóg nie zsyła na nas cierpienia, ale wykorzystuje je, by wyprowadzić z niego dobro, którego często nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Maryja pomaga nam dostrzec to dobro, nawet w najgłębszej ciemności. Teraz, drodzy bracia i siostry, zwróćmy się do Maryi w naszej wspólnej modlitwie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, która znasz cierpienie, spójrz na nas z miłością. Ty, która stałaś pod krzyżem swojego Syna, rozumiesz każdy nasz ból, każdą łzę, każde westchnienie. Weź nasze cierpienia w swoje dłonie i zanieś je przed tron Boga. Wyproś dla nas łaskę cierpliwości, siły i pokoju serca. Pomóż nam zobaczyć sens w naszym cierpieniu i naucz nas, jak przekształcać je w dar miłości dla innych. Maryjo, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, uzdrowienie chorych, módl się za nami. W Twoich rękach składamy nasze życie, nasze radości i smutki, nasze nadzieje i obawy. Prowadź nas bezpiecznie przez burzę tego życia do spokojnego portu wieczności. Kiedy patrzymy na Twoją ikonę, Matko Boża Częstochowska, widzimy blizny na Twoim obliczu. Te blizny przypominają nam, że Ty również przeszłaś przez cierpienie i próby. Twoje oblicze, choć naznaczone bliznami, promienieje pięknem i łagodnością. Naucz nas, Maryjo, jak zachować godność i piękno duszy nawet w obliczu najgłębszego cierpienia. W Ewangelii według święta Łukasza czytamy o Twoim Magnificat, pieśni chwały, którą wyśpiewałaś mimo niepewności i trudów, jakie Cię czekały. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy. Ełka jeden, czterdzieści sześć myślnik czterdzieści siedem. Naucz nas, Maryjo, jak wychwalać Boga nawet w ciemności, jak dostrzegać Jego dobroć nawet pośród łez. Maryjo, Matko Boża Bolesna, która siedmiokrotnie doświadczyłaś miecza boleści przeszywającego Twoje serce, spójrz na nasze cierpienia. Ty, która trzymałaś martwe ciało swojego Syna na kolanach, rozumiesz ból utraty, rozpaczy i samotności. Bądź przy nas w naszych Getsemani, w naszych drogach krzyżowych, w naszych Golgotach. Drodzy bracia i siostry, nasza wiara uczy nas, że cierpienie nie jest karą, ale tajemnicą, przez którą Bóg prowadzi nas do głębszego zjednoczenia z sobą. Święty Paweł pisał: teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony dopełniam niedostatki udręk Chrystusa w moim ciele dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół, Koul jeden i dwadzieścia cztery setne.
Nasze cierpienia, złączone z cierpieniami Chrystusa, mają moc odkupieńczą, stają się częścią wielkiego dzieła zbawienia. Mary Jo, Ty, która stałaś się matką wszystkich wierzących, weź nas pod swój płaszcz opieki. Kiedy czujemy się zagubieni w ciemności cierpienia, bądź dla nas gwiazdą przewodnią, wskazującą drogę do Twojego Syna. Kiedy nasze serca są zranione i krwawiące, opatrz je swoją matczyną troską i miłością. Święty Jan Paweł drugi, wielki czciciel Maryi, mówił: cierpienie jest w świecie po to, aby wyzwalało miłość. W naszym cierpieniu uczymy się kochać głębiej, bardziej bezinteresownie, bardziej po Bożemu. Maryja, która jest wzorem doskonałej miłości, uczy nas, jak przekształcać nasze cierpienie w miłość, która leczy, podnosi i przemienia świat. W księdze Izajasza czytamy: czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie, Iż czterdzieści dziewięć i piętnaście setnych. Te słowa przypominają nam o nieskończonej miłości Boga, który nigdy nas nie opuszcza, nawet w najgłębszej ciemności. Maryja prowadzi nas do tej miłości, przypomina nam o niej, gdy tracimy nadzieję. Drodzy bracia i siostry, kiedy czujecie, że wasze cierpienie staje się nie do zniesienia, zwróćcie się do Maryi z prostą modlitwą: Matko Boża, pomóż mi. Matko Boża, nie opuszczaj mnie. Ta prosta modlitwa, powtarzana z wiarą i ufnością, może stać się źródłem nieoczekiwanej siły i pokoju. Mary Jo, Matko Miłosierdzia, Ty, która stałaś się świadkiem największego aktu miłosierdzia w historii, śmierci Twojego Syna za nasze grzechy, naucz nas, jak otwierać się na miłosierdzie Boże w naszym cierpieniu. Pomóż nam zrozumieć, że właśnie w naszej słabości i bezradności możemy najgłębiej doświadczyć mocy Bożej miłości. W drugiej księdze listu do Koryntian czytamy: wystarczy Ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali, dwie korony dwanaście i dziewięć dziesiątych. Te słowa Boga do święta Pawła są również skierowane do każdego z nas. W naszym cierpieniu, w naszej słabości Bóg objawia swoją moc, swoją miłość, swoje miłosierdzie. Maryja pomaga nam otworzyć się na tę łaskę, która przemienia nasze cierpienie w drogę do świętości. Drodzy bracia i siostry, Maryja stała się dla nas wzorem doskonałego zjednoczenia z wolą Bożą. Jej fiat, niech mi się stanie według słowa Twego, Ełka jeden i trzydzieści osiem setnych, jest dla nas przykładem, jak odpowiadać na Boże wezwania, nawet gdy są one trudne i niezrozumiałe. W naszym cierpieniu, w naszych próbach, uczmy się od Maryi tego fiat, tej zgody na wolę Bożą, która przynosi pokój i wolność. Mary Jo, Matko Pięknej Miłości, naucz nas kochać nawet w cierpieniu.
Naucz nas przebaczać tym, którzy nas zranili, naucz nas wyciągać ręce do tych, którzy potrzebują pomocy, naucz nas dostrzegać potrzeby innych, nawet gdy nasze własne serca są złamane. Tylko miłość może przemienić cierpienie w błogosławieństwo. W liście święta Jakuba czytamy: za pełną radość poczytujcie to sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia, J K jeden i dwie dziesiąte. Te słowa mogą wydawać się paradoksalne, ale zawierają głęboką mądrość. Nasze próby i cierpienia mogą stać się okazją do wzrostu, do oczyszczenia, do głębszego zjednoczenia z Bogiem. Maryja pomaga nam dostrzec tę okazję i wykorzystać je dla naszego duchowego dobra. Drodzy bracia i siostry, w chwilach cierpienia często zadajemy sobie pytanie: dlaczego? Dlaczego ja? Dlaczego teraz? Dlaczego w ten sposób? Te pytania są naturalne i ludzkie. Maryja nie daje nam łatwych odpowiedzi, ale pokazuje nam, jak trwać w wierze i ufności, nawet gdy nie rozumiemy Bożych dróg. Jej życie uczy nas, że czasem musimy po prostu zachowywać wszystkie te sprawy i rozważać je w swoim sercu, Ełka dwa i dziewiętnaście setnych. Mary Jo U, Gwiazdo Morza, prowadź nas bezpiecznie przez burzę cierpienia do spokojnego portu Bożej miłości. Kiedy fale bólu, rozpaczy i zwątpienia zalewają naszą łódź życia, bądź naszym światłem i nadzieją. Przypominaj nam, że po każdej burzy przychodzi cisza, po każdej nocy poranek, po każdym wielkim piątku niedziela zmartwychwstania. W Księdze Apokalipsy czytamy o nowym niebie i nowej ziemi, gdzie Bóg otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie, ani żałoby, ni krzyku, ni trudu, A P dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte. Ta obietnica jest źródłem naszej nadziei. Maryja, która została wzięta do nieba z ciałem i duszą, jest dla nas znakiem tej nadziei, zapowiedzią chwały, która czeka na każdego z nas. Drodzy bracia i siostry, nawet w najgłębszym cierpieniu nie jesteśmy sami. Maryja jest z nami, Kościół jest z nami, wspólnota wierzących jest z nami. Apostoł Paweł przypomina: jedni drugich brzemiona noście i tak wypełniajcie prawo Chrystusowe, G A sześć i dwie dziesiąte. W naszym cierpieniu nie zamykajmy się w sobie, ale otwierajmy się na innych, dzielmy się naszym bólem, pozwólmy innym nam pomóc. Mary Jo U, Matko Kościoła, zjednocz nas w jedno, naucz nas być dla siebie nawzajem wsparciem i pociechą. Ty, która jednoczysz ludzi wokół swojego Syna, pomóż nam budować wspólnotę miłości, w której nikt nie cierpi samotności, w której każdy jest zauważony, wysłuchany i kochany. Drodzy bracia i siostry, w modlitwie różańcowej rozważamy tajemnice radosne, światła, bolesne i chwalebne.
To przypomina nam, że nasze życie jest mieszanką radości i smutku, światła i ciemności, bólu i chwały. Maryja prowadzi nas przez wszystkie te tajemnice, pomagając nam dostrzec obecność Boga w każdej z nich. W chwilach cierpienia szczególnie bliska może nam być modlitwa pod Twoją obronę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. Ta starożytna modlitwa, odmawiana przez pokolenia wierzących, wyraża naszą ufność w opiekę Maryi w każdej potrzebie. Maryjo, Matko Boża Fatimska, która wzywałaś do modlitwy i pokuty za grzeszników, naucz nas, jak nasze cierpienie może stać się ofiarą za zbawienie świata. Ty, która pokazałaś dzieciom fatimskim wizję piekła, przypominasz nam o powadze grzechu i o konieczności nawrócenia. Pomóż nam wykorzystać nasze cierpienie jako okazję do pokuty i zadośćuczynienia. Drodzy bracia i siostry, Maryja uczy nas również, jak cierpieć z godnością i nadzieją. Nawet w najgłębszym bólu zachowała swoją godność jako Matka Boga i jako człowiek. Nie pozwoliła, by cierpienie odebrało jej człowieczeństwo, wiarę i nadzieję. Jest dla nas wzorem, jak przechodzić przez ciemne doliny życia z podniesioną głową i z ufnością w sercu. W liście do Hebrajczyków czytamy: patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonała, H B R dwanaście i dwie dziesiąte. Maryja zawsze kieruje nasz wzrok na Jezusa, przypomina nam, że to On jest źródłem naszej siły, naszej nadziei, naszego zbawienia. W naszym cierpieniu, jak w Kanie Galilejskiej, mówi nam: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, J dwa i pięć dziesiątych. Maryjo, Matko Dobrej Rady, prowadź nas w naszych decyzjach, szczególnie tych trudnych, które musimy podejmować w obliczu cierpienia. Daj nam mądrość, roztropność i odwagę, abyśmy wybierali zgodnie z wolą Bożą i dla naszego prawdziwego dobra. Drodzy bracia i siostry, kiedy czujemy się przytłoczeni cierpieniem, przypomnijmy sobie obietnicę Jezusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, M T jedenaście i dwadzieścia osiem setnych. Maryja prowadzi nas do Jezusa, do Jego Najświętszego Serca, które jest źródłem wszelkiej pociechy i pokoju. Na zakończenie naszej wspólnej modlitwy zwróćmy się jeszcze raz do Maryi, naszej Matki i Królowej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech Bóg błogosławi was wszystkich, drodzy bracia i siostry, i niech Maryja otacza was swoją matczyną opieką.
Pamiętajcie, że w każdym cierpieniu ona jest przy was, gotowa wysłuchać waszych próśb i za je przed tron Boga. Nie traćcie nadziei, nie traćcie wiary, nie traćcie miłości. Z Maryją każde cierpienie może stać się drogą do głębszego zjednoczenia z Bogiem i do większej miłości wobec bliźnich. Dziękuję Ci z całego serca za wspólną modlitwę i za to, że jesteś tutaj. Teraz na naszym kanale dostępna jest opcja Super Thanks, dzięki której możesz wesprzeć naszą misję dowolną kwotą, jeśli poczujesz taką potrzebę w sercu. Twoje wsparcie jest dla mnie ogromną radością i motywacją do tworzenia kolejnych treści. Ale jeśli nie możesz wspierać finansowo, to absolutnie w porządku. Samo kliknięcie lubię to i zostawienie komentarza bardzo pomaga, bo dzięki temu nasze modlitwy mogą dotrzeć do większej liczby osób, które ich potrzebują. I to już jest wielka pomoc, za którą jestem ogromnie wdzięczny. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zachęcam Cię do podzielenia się swoimi myślami w komentarzach. Twoje świadectwo może być światłem nadziei dla kogoś, kto przechodzi przez podobne doświadczenia. Pamiętaj także, aby zostawić lubię to i subskrybować kanał Świątynia Światła, aby być na bieżąco z kolejnymi modlitwami i rozważaniami. Niech Bóg Was błogosławi i do zobaczenia w następnym nagraniu.